Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was w poniedziałek pierwszego tygodnia Wielkiego Postu i dzisiaj w Ewangelii Mateuszowej otrzymujemy fragment, w którym to Pan Jezus mówi o sądzie ostatecznym, że będzie taki dzień, kiedy wraz z aniołami w chwale przyjdzie, aby każdego z nas rozliczyć, aby każdego z nas osądzić. I z czego będzie nas sądził Pan Jezus? Czy z tego, jak chodziliśmy do kościoła, jak się modliliśmy, jak czytaliśmy i słuchaliśmy Słowa Bożego? Czy z tego może, jak korzystaliśmy z sakramentów? Czy może właśnie z tego, o czym mówi w dzisiejszej Ewangelii? Z uczynków miłości względem drugiego człowieka, czyli krótko mówiąc, z przykazania miłości. I kochani, Pan Jezus wypowiada dzisiaj takie dwa piękne zdania. Pierwsze, to wszystko, coście uczynili najmniejszemu, mi uczyniliście. I dodaje na koniec, natomiast wszystko, czego nie uczyniliście temu najmniejszemu, tego i również mi nie uczyniliście. Co chcielibyśmy od Jezusa usłyszeć na sądzie? Myślę, że każdy z nas chciałby usłyszeć wszystko, co uczyniliście temu najmniejszemu i mi uczyniliście. Dlatego prośmy Chrystusa o tą łaskę miłości do drugiego człowieka. Prośmy o siły do wypełnienia przykazania miłości, aby nie zdarzyło się, kiedy staniemy przed Jezusem i usłyszymy od Niego wszystko, czego nie uczyniliście temu najmniejszemu i mi nie uczyniliście. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.